Witam wszystkich. Taki pomysł firmy A I D I i mój, żeby wyjść hodowcom na przepis, przeciw, spopularyzować troszeczkę jeden z naszych konceptów, mianowicie Girl Power. Girl Power jest to system lotowania samic na zasadzie dwóch karmach, karma Mix jeden oraz Girl Power. Również w systemie tam godzin lotu, między, schemat jest między dwa a bodajże dziesięć czy dwanaście godzin lotu na systemie Girl Power. I jako firma A I D chcemy zaproponować dziesięcioprocentową obniżkę na system Girl Power w całości, czyli karma plus dodatki, ewentualnie na, dla hodowców, którzy już mają, a chcą dokupić, to również karma Girl Power będzie dostępna na sklepie internetowym od dzisiaj do wyczerpania asortymenty. Na to przeznaczona jest jakaś określona ilość. Będzie w cenie sto pięć złotych i jeżeli ktoś kupi pakiet sześćdziesiąt osiemdziesiąt, to również na całość towaru będzie dziesięcioprocentowy upust. Również niektóre z moich partnerskich sklepów, proszę pytać, również będą oferować karmę Girl Power z dziesięcioprocentowym, czy tam plus minus, to jest, mówię, do równego sto pięć złotych za worek. Także zmień, jeżeli coś nie jest tak, zmień karmę na A I D, jest jeszcze na to czas i myślę, że stwarzamy ku temu dobre możliwości, także zachęcamy do, do promocji, zachęcamy do, do zaufania naszej firmie. Sporo hodowców, któryś sezon już bodajże piąty, szósty z powodzeniem na naszych karmach lotuje, nie tylko na karmie właśnie Girl Power, głównie najmodniejsza jest karma trzyfazowa, Mix jeden, Mix dwa, Mix trzy, Speedy Sprint, natomiast Girl Power myślę, że jest to również koncept dla samic, który świetnie funkcjonuje, samice na tym świetnie trenują, nie zapasają się, samice ogólnie mają inny proces przyswajania tłuszczy i białek, więc karma Girl Power jest opracowana głównie z myślą dla samic i też myślę, że hodowcy, którzy, myślę, ja to wiem, hodowcy, którzy skorzystali z Girl Power, naprawdę tym są z tego pomysłu zadowoleni, więc ten nasz krok w kierunku spopularyzowania tego konceptu, także zapraszam, proszę kontaktować się ze sklepami partnerskimi lub ze mną, lub zamawiać na sklepie cały koncept Girl Power lub same worki Girl Power. Udanego systemu, udanego sezonu i zadowolenia z naszej, z naszej firmy. Szczerze polecam. Dobry lot.